Słuchowisko historyczne z Grodu Kerin.
Uwaga! Ktoś nadjeżdża! Krzyknął Swetomir i zadał w róg. Ludzie weszli na wały obronne drewnianego grodu, żeby zobaczyć, kto się zbliża. To Mieszko, książę wielki wraz ze swoją świtą, nasz władca! Krzyknął. Bramy drewnianego grodu otworzyły się. Wojownicy w skórzanych lamelach i kolczugach, książę w pięknej, połyskującej w słońcu zbroi, obwieszony złotymi i srebrnymi wisiorami, mieczem przy boku, wjechał na majdan grodu jako pierwszy. Podszedł do księcia Grzymisław, najznamienitszy starszyzny plemiennej, i zaprosił księcia do największej chaty. Tam, na środku, płonęło ognisko. Po kątach izby wisiały zioła, które pięknie pachniały, a wielki stół stojący na środku uginał się od jadła. Stały na stole mięsa wszelkie przyrządzone z cebulą i marchwią. Podano na gorąco kapustę, był ogórek już ukiszony. Oprócz tego podano bób i soczewicę jako przystawkę. Ptactwo na miodzie przyrządzone najbardziej smakowało Mieszkowi. Po posiłku Grzymisław oprowadził księcia po grodzie. Pokazał mu kuźnię, pracownię garncarską, tkacką i rymarską. Podarował również władcy piękne kolczyki wykonane z kryształu górskiego, które Mieszko ubrał swojej pięknej żonie Dobrawce. Następnie władca udał się już samotnie do świątyni, która stała na wyspie przy grodzie. Ciekawe, o co modlił się Mieszko I do nowego Boga.